Jeśli chodzisz lub chodziłeś do szkoły, to na pewno miałeś zajęcia z doradcą zawodowym, ale pewnie tak jak ja, niczego zbytnio się ciekawego z tych lekcji nie dowiedziałeś. Cześć, ja jestem Nihat, prowadzę kanał Biznes w dresach i dzisiaj się dowiesz o tym, jak znaleźć pracę marzeń. Czy chcesz zarabiać miliony w młodym wieku i pracować jedynie godzinę dziennie? To wyłącz ten film, bo ja nie jestem farmazoniarzem, nie będę Ci mamił wizją tych pseudoekspertów, pseudo-coachów, że możesz zarabiać miliony mając 16 lat. Nie, tak nie jest, a jeśli jest, to <laughs> może to jest promil. Ja troszeczkę o innych rzeczach dzisiaj Ci powiem. Zanim w ogóle zaczniesz się zastanawiać, kim Ty byś chciał być w przyszłości, to warto sobie zadać pytanie, kim ja jestem. No i żeby poznać siebie, żeby zrozumieć, kim ja jestem, warto nauczyć się czytać swoich uczuć, swoich emocji, tego, jak reaguję na pewne zachowania, na pewne sytuacje życiowe. To po części da mi sygnał, w czym jestem mocny, a w czym słaby. O czym zaraz będzie więcej. No i dobra, żeby poznać siebie, jest kilka na to sposobów, przynajmniej według mojego doświadczenia. Pierwszy to jest journaling, czyli zapisywanie swoich myśli, przemyśleń, rozkmin, jak zwał, tak zwał. Journaling pewnie się kojarzy troszeczkę z pamiętnikiem, można powiedzieć, że to troszeczkę coś takiego jest. Ja prowadzę od 2019 roku journaling i powiem Wam, że fajnie nawet wrócić do tego, jak się myślało rok, 2 lata temu, czy tak jak w moim przypadku jest już ponad 4. Drugim punktem, który uważam, że jest spoko, jeśli chodzi o poznawanie siebie, to doświadczanie. Doświadczenie rzeczywistości, doświadczenie różnych rzeczy, eksperymentowanie, próbowanie ciągle czegoś nowego, bo mało jest ludzi, którzy spróbowali jednej rzeczy w życiu i wiedzieli, że to będzie to, że będą chcieli robić to do końca życia. Sportowcy, wiele sportowców próbowało różnych dyscyplin, zanim właśnie za dzieciaka doszli do wniosku, że będą grali, nie wiem, w piłkę, koszykówkę czy uprawiali sztuki walki. Trzecim takim sposobem, który uważam za stosowny, jest wizyta u specjalisty. Pójście do psychologa w dzisiejszych czasach raczej nikogo nie zaskoczy, a wręcz może pomóc, no bo nie wszyscy, co są chorzy na depresję, chodzą do psychologa, ale tak samo w drugą stronę. Ludzie, którzy nie muszą być chorzy, po prostu poznanie siebie jest elementem takim w znalezieniu wymarzonego zawodu, a specjalista typu właśnie psycholog może Ci skrócić ten czas. Ja w wielu przypadkach korzystam z porad ekspertów i oni pomagają mi skrócić pewną drogę, do której chcę dążyć po prostu. No i tutaj się pojawia kolejny punkt, poznanie swoich mocnych i słabych stron, które moim zdaniem jest kluczowe. No, jeśli nie mam do czegoś predyspozycji, to prawdopodobnie nawet jeśli bym bardzo tego chciał, to nie będę dobry, a jeśli nie będę dobry, nie będę efektywny, nie będę też zarabiał dobrych pieniędzy w tym, To finalnie nie wiem, czy do końca będzie nam to przynosiło taką radość i że to będzie taka wymarzona praca. Bo nie oszukujmy się, jeśli na przykład mężczyzna, który waży 120-150 kg, raczej nie ma predyspozycji do bycia baletnicą, prawda? Jest kilka sposobów na to, aby poznać swoje słabe i mocne strony. Pierwsze, przeanalizuj to, co osiągnąłeś w życiu. Może startowałeś w różnych zawodach, może byłeś laureatem jakichś konkursów. Po prostu wszystko to, co osiągnąłeś do tego, załóżmy 18, 20, 30, a może 10 roku życia. Jeśli masz takich prawdziwych przyjaciół albo po prostu dobrych znajomych, uważasz, że twoja rodzina jest obiektywna i nie będzie ci cukrzyła, możesz zapytać swoje najbliższe grono, w czym jesteś mocny, w czym jesteś słaby, żeby po prostu tak szczerze ci powiedzieli. Kolejnym sposobem jest to, abyś usiadł sobie spokojnie i zastanowił się, jak reagujesz na różne sytuacje. Jak reagujesz, kiedy jesteś zestresowany, kiedy masz deadline i musisz coś zrobić, kiedy na przykład co robisz, kiedy chillujesz, kiedy jesteś zakochany, no i tak dalej. Musisz zastawić sobie te przeciwstawne emocje, czyli negatywne, pozytywne, wkurzenie i łagodzenie, bycie spokojnym. Kolejnym w sumie w tym filmie to będzie ostatnim sposobem, ale jest ich oczywiście o dużo, dużo więcej, bo tak samo wizyta u psychologa da Ci te pewnie jakiś pogląd na to, jakie masz słabe i mocne strony. Ale o czym teraz mowa? Mowa o testach. Pierwszy taki test to test osobowości Myersa-Briggsa, znany w skrócie MBTI. Na podstawie takich krótkich pytań zaznaczasz, co jesteś skrajnie tak, skrajnie nie i na podstawie tego przypisuje Ci typ osobowości. Fajny jest to test, na pewno nie ma co oczywiście się wzorować w 100%, bo to jest jakiś taki oczywiście poglądowy wynik. Nie musisz w 100%, ok, jestem taki, taki mam charakter, takie MBTI, ja muszę to, to i to robić. To są tylko wskazówki. Plusem takiego testu MBTI jest to, że możesz porównać się do innych osób. Osób, które są celebrytami, którzy są aktorami, a także postaciami fikcyjnymi. I tak na przykład możesz się porównać do prezydenta Stanów Zjednoczonych, do jednego z aktorów, który odgrywa rolę w Grze o Tron. Wiele, wiele więcej. Już naprawdę polecam, link znajdziesz w opisie. Sobie zobacz, jakie postacie są, jakie w ogóle ten test jest dla takiego samopoznania się, jest bardzo ciekawy. Ja wykonywałem kilka miesięcy temu i w sumie bardzo dużo odniosłem do siebie, tego jaki jestem i tak, kurczę, czytam, czytam, o, rzeczywiście taki jestem. Nie w 100%, ale jakiś pogląd mam też w jakim kierunku iść. Kolejny test to test Gallupa. Jest on płatny. Polega na tym, że 34 talenty, które są w tym teście, na podstawie tego, jak rozwiążesz ten test, wskaże Ci 5 takich Twoich nadrzędnych tych talentów, to w jakim jesteś też taką troszeczkę osobowością. Nie chcę się zagłębiać aż tak bardzo w szczegóły, bo nie jest o tym ten film, Znajdź sobie na pewno test Gallupa, też dam link w opisie. Dobra, przejdźmy teraz do pracy. Według danych z Newsweeka Polacy spędzają w pracy średnio 1928 godzin rocznie. To wychodzi około 80 dni w skali całego roku. No i oczywiście ktoś może powiedzieć, trzeba robić taką pracę, jaką mamy i tak dalej. Jednak ten filmik stawiam w takim świetle bardziej do osób młodych. Młodzi to też 30-40 lat, żeby było, od razu mówię. Po co pracować w pracy, której nie lubimy? Po co robić pracę, którą nie znosimy i pracować w takim kołchozie do emerytury? Już według różnych badań teraz możemy zobaczyć, że nasze pokolenie nie będzie wykonywało ciągle jednego zawodu. Pokolenie Gen Z już ponoć ma wykonać 5 różnych prac w całej swojej karierze zawodowej. Także po co w ogóle sobie utrudniać to życie? I teraz pewnie słyszałeś o różnych tych sformułowaniach work-life balance. Po części jest to oczywiście ciekawe sformułowanie, tłumaczące to, że trzeba walczyć z pracoholizmem. Jednak ja nie do końca wyznaję zasadę work-life balance. Bardziej jestem bliższy takiej terminowi work-life integration. Na czym polega w ogóle może work-life balance i work-life integration? Pierwsze polega na tym, że rozgraniczamy to, co jest pracą, a to, co jest życiem. Czyli troszeczkę moim zdaniem traktujemy tą pracę jako nieprzyjemny obowiązek. A work-life integration pokazuje nam, że praca jest nieodłącznym elementem życia człowieka. No bo skoro spędzamy większość czasu jednak w pracy w skali całego naszego życia, bo człowiek musi pracować, prawda? No musi jednak mieć na rachunki, musi mieć na jedzenie, ale też na jakieś przyjemności, korzystanie z życia, to ta praca przeplata się z naszym życiem i układanie tej pracy, już pomijam fakt tego, czy pracujemy zdalnie, czy na miejscu, czy prowadzimy firmę, czy jesteśmy etatowcem, o tym będzie w kolejnym filmie. Mi chodzi o samo pojęcie tego, że praca powinna sprawiać nam po części też jakąś radość. Oczywiście to nie chodzi o to, że pracując na magazynie, pracując w sklepie, zawsze muszę być uradowany, zawsze muszę widzieć sens tego, co robię. Są też dni, które po prostu są kolokwialnie mówiąc, do dupy. I chodzi mi o to w tym work-life integration, że nasza praca powinna być przeplatana z życiem. Nie chodzi mi o to, że to mam stawiać moją pracę ponad moje na przykład zainteresowania. Tylko żeby zrozumieć, że praca jest nieodłącznym elementem każdego człowieka. Ja kilka lat temu właśnie wychodziłem z założenia, że to, co jest pracą, to jest pracą, a to, co jest odpoczynkiem, moim życiem prywatnym, to jest życie prywatne, zamykam spust i nara. Jednak zmieniło mi się te myślenie i dzisiaj traktuję pracę, no też jestem przedsiębiorcą, więc troszeczkę inaczej mam te patrzenie. Nieraz pracuję po 10 godzin, nieraz pracuję mniej, nieraz więcej niż 10. Na przykład dzisiaj pracuję ponad 10, ale jestem tego świadomy, bo świadomie to wybrałem i mi chodzi przede wszystkim o tą świadomość. Świadomość tego, że praca Od pracy nie uciekniemy, od pracy nie unikniemy pracy. Praca musi sprawiać nam po części przyjemność i sens w pełnym tego słowa znaczeniu życia, bo bez tego będziemy się zarzynać w tej pracy. I to była taka w sumie krótka zajawka tego, co będzie w kolejnych filmach. Przedstawię pracę na etacie i pracę na własnej działalności, jakie są plusy i minusy. Troszkę przejdziemy do różnych zawodów, do różnych prac dorywczych. Będzie to oparte na moim e-booku, który napisałem jakiś czas temu. Poświęciłem na to ponad 3 miesiące mojej pracy podczas tego pisania, researchu, różnych też badań. Także jeśli chciałbyś poznać szczegóły tego, o czym mówiłem, to jest bardziej rozbudowane właśnie w moim e-booku. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam Cię do subskrypcji. Napisz w komentarzu w ogóle, jakie Ty masz podejście do pracy, czy pracujesz, jaka jest Twoja praca marzeń. No i już bardziej tak szczegółowo o tych pracach marzeń, o plusach i minusach różnych prac będzie w kolejnych filmach. Także dzięki bardzo i do zobaczenia!